Cześć, posłuchajcie, to jest czwarta część naszego cyklu Firma w chmurze, podczas której powołamy tak naprawdę nowe konta w naszej organizacji. W poprzedniej części co zrobiliśmy, to wykorzystując usługę A W S Control Tower i tak naprawdę pod spodem A W S Organization utworzyliśmy strukturę kont, dwóch nowych tak naprawdę również, konta do logowania i konta do audytu. A teraz co zrobimy w ko-, w tej części, to utworzymy już dwa nowe konta, które pewnie będziemy wykorzystywać zwłaszcza na początku i to będą nasze główne konta, które będziemy wykorzystywać, czyli konto deweloperskie i konto produkcyjne. Czemu dwa konta i czemu dwa konta niezależne? Ponieważ chcemy jakby je odseparować, to znaczy będziemy budować nasze aplikacje na koncie środowisk-, na środowisku deweloperskim, natomiast zupełnie odrębne środowisko, konto będzie służyło do już do utrzymywania naszych aplikacji, systemów na produkcji, po to, aby zwiększyć bezpieczeństwo i żeby zachować dobre praktyki operowania w chmurze. I to, co powiedziałem, to widać na tym obrazku, czyli w tej chwili mamy trzy konta A W S-owe, konto masterowe, konto do logowania i konto audytowe, a teraz natomiast utworzymy dwa nowe konta. I czemu tego nie zrobiliśmy w poprzedniej części? Ponieważ w poprzedniej części inicjowaliśmy usługę Control Tower, a ona jakby podczas inicjacji tworzy tylko te dwa konta pierwsze. Teraz natomiast utworzymy już dwa nowe konta, czyli właśnie to konto produkcyjne i deweloperskie. Dobrze, posłuchajcie, zatem standardowo przelogowujemy się teraz do A W S-u, do konsoli A W S i zabieramy się za pracę. Ok, posłuchajcie, jednak zrobimy trochę to inaczej. Zalogujmy się do naszej konsoli A W S-owej, wykorzystując inny mechanizm. Podczas poprzedniej części, e, kursu, cyklu, gdy wykorzystywaliśmy usługę Control Tower do tego, aby zdefiniować, utworzyć naszą organizację, e, w wyniku tego powinniście dostać również na waszą skrzynkę e-mailową, czyli na tą A W S małpa nazwa firmy dot com albo P L, powinniście dostać kilka wiadomości e-mail, w tym dwa takie, które tutaj widzicie na ekranie. Jeden witający i proszący o zweryfikowanie, że ten e-mail należy do, y, organizacji i w skrócie w tym e-mailu musicie wybrać ten przycisk Verify your email address. I drugi przycisk to jest odnośnie, y, usługi A W S Single Sign-On. I tutaj również musicie wybrać tę opcję Accept Invitation. I jak tutaj wejdziecie, to również będziecie poproszeni o zdefiniowanie waszego hasła. I prośba do was, żebyście kliknęli na ten przycisk, zdefiniowali wasze hasło. Jak to zrobicie, to wówczas zostaniecie przekierowani do usługi A W S S S O. I teraz mm, na później, gdy to zrobicie, albo od razu, na samym dole jest link właśnie do logowania. I teraz ten link sobie zapiszcie gdzieś, bo dzięki temu teraz i później będziecie mieli inną możliwość, lepszą tak naprawdę, dostępu do waszej organizacji. Więc co ja teraz zrobię, to po prostu kliknę na ten link. Teraz podam moje dane, czyli mój e-mail, na który był to zarejestrowany, czyli a w s małpa cloudimi kropka com w moim przypadku, moje hasło i loguję się.
W wyniku tego zobaczycie ekran podobny jak ja teraz, czyli w skrócie macie opcję A W S Account, taki przycisk, i informuję Was o tym, że macie trzy konta. Jeżeli teraz na to klikniecie, to Wam wówczas pokażę listę Waszych trzech kont A W S-owych, czyli właśnie konto audytowe, konto masterowe i konto służące do logowania. Posłuchajcie, i teraz później jak będziemy tworzyć nowe konta, jak na przykład właśnie konto produkcyjne i deweloperskie, to z tego poziomu właśnie będziemy mogli się do nich logować. Wa-, zatem właśnie teraz ten ekran, ten A W S S S O i ten link, który wykorzystaliście, powinno być waszym tym głównym jakby dostępem do waszych kont chmurowych. Posłuchajcie, co my teraz zrobimy, to wrócimy do naszego konta masterowego, czyli ja sobie tu wybiorę tę opcję i teraz tutaj wybieram sobie opcję A W S Administrator Access, czyli chcę zalogować się do tego konta masterowego jako administrator i chcę wejść do konsoli, czyli wybieram tą opcję i przechodzę. Ok, posłuchajcie, udało nam się i teraz wróciliśmy do tego konta naszego masterowego, to tutaj właśnie tworzyliśmy tą organizację, tą Control Tower i teraz to też to tutaj zaraz powołamy te kolejne dwa konta. Ale zanim to zrobimy, to będę chciał, żebyśmy zrobili coś innego, ponieważ w tej chwili mamy trzy konta A W S-owe, e, utworzone, e, które są częścią naszej organizacji. Teraz my chcemy utworzyć dwa nowe, czyli w sumie będziemy, będziemy mieć pięć. I teraz w A W S jest coś takiego, co się nazywa soft limit. Soft limit to są takie limity bezpieczeństwa. I teraz tak się składa, że zazwyczaj defaultowym limitem na ilość kont jest cztery, czyli w skrócie mniej niż ta ilość, którą my będziemy chcieli utworzyć. Dlatego co teraz zrobimy, to sobie zarequestujemy o zwiększenie tego limitu. Posłuchajcie, w tym celu co, może, co, co robimy, to w skrócie przechodzimy teraz tutaj na górze po prawej stronie do zakładki Support i do Support Center. A następnie tutaj wybieramy opcję Create Case, bo my chcemy ut-, zarequestować do A W S o zwiększenie tego limitu. Posłuchajcie, to jest darmowe, więc nie musicie się o nic martwić, ale wybieramy tą opcję Create Case. I teraz my chcemy zwiększyć limit, czyli wybieramy tą opcję środkową. Teraz limit type. Posłuchajcie, wybier-, wyszukujemy sobie usługę Organizations. I teraz limit, jaki typ? Nam chodzi o number of accounts. I teraz jaki nowy limit? Niech będzie to pięć. W use case description po prostu napiszemy sobie teraz testing, e, purpose i to wystarczy, posłuchajcie. I w skrócie po angielsku i tyle, i submitujemy. I teraz posłuchajcie, jak to zrobicie, to może upłynąć trochę czasu, zanim ten, ten case zostanie, zrealizowany. Więc w skrócie, posłuchajcie, jak to zasubmitujecie, to będziecie musieli chwileczkę poczekać, nawet do dwudziestu czterech godzin. Ale prośba do Was, żebyście zaczekali z kolejnymi krokami, aż ten case zostanie rozwiązany. Ja w tej chwili zatrzymam nagrywanie i pokażę Wam, jak będzie to wyglądało, gdy już to zostanie zrealizowane. Ok, dobrze, posłuchajcie, u mnie minęło dwadzieścia cztery godziny, czyli jest dzień później i teraz już widzę, że moje zgłoszenie, czyli Limit Increase Organization, zostało rozwiązane. I teraz już będę mógł tworzyć dwa nowe konta A W S-owe, ponieważ teraz jest moim limitem pięć. Zakładam, że u Was też tak jest. Jeżeli tego nie zrobiliście, no to wiedzcie, że będziecie mogli tylko tworzyć jedno to konto dodatkowe na chwilę obecną. Jeżeli jednak zrobiliście to tak jak ja, to będziecie mogli w pełni zrealizować jakby tą część tego cyklu. No dobrze, posłuchajcie. No to co teraz zrobimy, to wracamy do głównej konsoli A W S-owej i kontynuujemy. Dobrze, posłuchajcie, w takim razie teraz pora nadeszła, aby w końcu tworzyć to czwarte konto. Posłuchajcie, przypominam, jestem w Irlandii, wy również powinniście być. I teraz przechodzimy z powrotem do usługi Control Tower, czyli to jest ta usługa, gdzie od czego wszystko się zaczęło, czyli tam właśnie powołaliśmy naszą organizację i po prostu przechodzimy do tej usługi. Jestem już w usłudze Control Tower, widzę, że w tej chwili mam trzy moje konta. I teraz, żeby utworzyć kolejne, tutaj po lewej stronie mam również opcję Account Factory. Account Factory to jest to, czego szukamy, szukamy, bo to jest bowiem funkcjonalność, za pomocą której powołamy kolejne konta. Zatem przechodzę do tej opcji. A następnie po prawej stronie widzę przycisk Provision New Account i o to nam właśnie chodzi, czyli wybieram tą opcję. I teraz powinniście zobaczyć coś takiego właśnie. Po lewej stronie powinniście być zakładkę, w zakładce Product List i tutaj powinniście mieć opcję A W S Control Tower Account Factory, bo to jest właśnie produkt, typ produktu, który będziemy inicjować właśnie nowe konta A W S-owe. I teraz można wybrać tę opcję i Launch Product. Pojawi się nowy wizard, kilkuetapowy, on będzie bardzo prosty. I pierwsze, co musimy zrobić, to musimy podać nazwę naszego konta i naszego produktu tak naprawdę. I posłuchajcie, najpierw sobie nazwiemy go A W S myślnik dev. I przechodzimy do kolejnego kroku. W kolejnym kroku musimy podać kilka parametrów. Po pierwsze S S O User Email, to będzie ten główny adres e-mail naszego głównego użytkownika. Posłuchajcie, można byłoby tu podać jakiś nowy adres e-mail, ale my podamy ten e-mail, który już wykorzystujemy od początku, ten główny, czyli A W S małpa w moim przypadku cloudimi kropka com.
Ok, kolejna rzecz, account e-mail i to będzie to miejsce, gdzie wpisujemy ten czwarty z adresów e-mail, czyli w moim przypadku A W S myślnik dev małpa cloudimi kropka com. Musimy jeszcze podać dwa parametry, S S O user first name i last name, i to jest dość specyfika usługi S S O, o której dokładnie będziemy mówić w kolejnej usłudze, więc żeby nie komplikować, na razie wpiszmy po prostu A W S Control Tower, a jako nazwisko admin. I account name, oczywiście w naszym przypadku to będzie dev, a i manage Organization, Organization Unit to jest unit organizacji i tutaj custom wybieramy z listy. I to wszystko, posłuchajcie. Przechodzimy do kolejnego kroku. W kroku kolejnym nic nie zmieniamy, w kroku kolejnym notyfikacji nic nie zmieniamy, w kroku kolejnym podsumowanie i klikamy na launch. I to w wyniku tego zacznie być powoływane nowe konto A W S-owe. I teraz cały proces pewnie potrwa około dwudziestu minut, więc w skrócie po dwudziestu minutach powrócimy do nagrywania. I na razie wybieramy launch. Ok, posłuchajcie, po dwudziestu minutach jestem już w zakładce po lewej Provision Product List i widzę tutaj, że mam właśnie nowy produkt A W S Dev w statusie Available, czyli to znaczy, że moje konto zostało utworzone. I teraz co zrobię, to znowu przejdę do Product List i tym razem utworzę to już ostateczne konto, czyli konto produkcyjne, czyli znowu wybieram trzy kropki, Launch Product. Tym razem nazwa to będzie A W S P R D od produkcji. Przechodzę do kolejnego kroku i znowu będę musiał podać tych pięć parametrów, czyli pierwszy adres e-mail to jest ten główny, drugi adres e-mail to jest to ostatnie już konto, adres e-mail, którego jeszcze nie wykorzystywaliśmy, czyli w moim przypadku A W S myślnik P R D cloudimi kropka com, nazwa użytkownika ta co wcześniej, czyli A W S Control Tower i wcześniej. Słuchajcie, jeżeli wybierzecie tutaj inne imię lub nazwisko, to się nic nie stanie, ale dla, dla prostoty lepiej na razie tak zostawić. Unit Custom i Account Name P R D. Posłuchajcie, to wszystko. Przechodzimy do kolejnego kroku. W tagach nic nie ustawiamy, w notyfikacjach nic nie ustawiamy, review jest OK i klikamy na launch. I ponownie będziemy musieli poczekać około piętnastu do dwudziestu minut. I znowu zatrzymam nagrywanie i powrócimy do tego za kil-, chwil kilka. Ok, posłuchajcie, upłynęło kolejnych parę minut i zobaczcie, w tej chwili mam już dwa produkty, A W S Dev, A W S P R D. Tymi produktami tak naprawdę są właśnie te konta A W S-owe i to zaraz zobaczymy. Gdybyście w przyszłości mieli konieczność powoływania nowych kont A W S-owych, to właśnie powinniście to zrobić z tej strony. A teraz posłuchajcie, upewnijmy się, że te konta faktycznie są stworzone, więc ja wrócę tutaj, kliknę na logo A W S-a po lewej stronie i przejdę z powrotem do usługi Control Tower.
Ok, i zobaczcie, tym razem jakby na stronie głównej widzę, że już mam pięć kont utworzonych. I teraz rzeczywiście poniżej w accountsach widzę, że mam tych pięć kont. Mam sobie trzy konta, które utworzyliśmy w ostatniej części i dwa nowe konta. Konto produkcyjne podpięte pod ten adres e-mail i konto deweloperskie podpięte pod ten adres e-mail. No dobrze, posłuchajcie, czyli wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Po lewej stronie mogę również kliknąć tutaj na Accounts i to również tutaj zobaczę. I znowu tych pięć kont i tutaj też mam po, po, na górze po prawej stronie możliwość przejścia znowu do serwis katalogu. To była ta usługa, za pomocą której właśnie powoływaliśmy nowe konta. Tu w Owner widzimy, że te trzy konta były utworzone automatycznie przez Control Tower, a te dwa nowe konta to są nasze, które jawnie jakby utworzyliśmy. No dobrze, posłuchajcie, to wszystko, jeżeli chodzi o tą część, czyli zgodnie z obietnicą udało się powołać dwa nowe konta, konto już produkcyjne i deweloperskie. Jest to o tyle istotne, bo to właśnie na tych kontach będziemy tworzyć nasze systemy, aplikacje, które będziemy uruchamiać w chmurze A W S. Natomiast te trzy konta środkowe, które tutaj widzimy, by służyły bardziej do zarządzania i dla bezpieczeństwa, do bezpieczeństwa. Dobrze, posłuchajcie, to tyle w takim razie, jeżeli chodzi o tą część i do zobaczenia w kolejnej części tego cyklu. Cześć!